Elegancko? Cześć Filip.
Cieszę.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
<laughs> Jak się czujesz dzisiaj?
Dzisiaj dobrze.
A wczoraj źle się czułeś?
Bo taki, taki trochę byłem niewyspany trochę. Ta pogoda może i trochę mi się zaspało i...
No ale spałeś.
Tak, tak.
Pytanie mam. Czy jesteś dorosły?
I jestem dorosły, jestem. Jestem, jestem dorosły, jestem.
A skąd wiesz, że jesteś dorosły?
Bo czuję ile, ile mam lat, już czuję się mi tu na głowie trochę mi. <laughs>
<laughs> A rano wstajesz, bolą cię kości?
Nie, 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 nie mam tak.
A ze wzrokiem?
Ze wzrokiem trochę dosyć.
To myślisz, że to wyznacza i oznacza dorosłość, że ktoś na przykład ma słaby wzrok, zaczyna go coś boleć?
Mm, nie wiem dokładnie, ale może chodzi o wzrok, jak może. Bo ja zacząłem szybko nosić okulary, szybko zacząłem nosić.
Czyli to nie ma znaczenia.
Nie, nie, nie.
A czy lubisz ten stan? Czy lubisz być dorosły?
Lubię, tylko czas, czasami, czasami myślę, że mm, fajnie byłoby nie być dorosłym, ale innej strony eh, fajnie się jest dorosłym, bo, mm, bo można, nie wiem, piwko się pić.
A, to jak się jest dorosłym.
Mm.
A tak jak było się młodym i niedojrzałym, to to nie można było, nie?
Bo te, też piłem, o, też piłem, ale, ale teraz
Piłeś piwo, jak byłeś <laughs> mały?
tak chyba to nie, takie osiem to nie, ale mam yy, piętnaście, może szesnaście, to może piłem.
Próbowałeś.
Na tych wakacjach, byłem na wakacjach.
Na wakacjach byłeś. A z kim?
A nie, to moje te, to moje, to moja rodzina, rodzeństwo.
No i fajnie. To naprawdę było super.
Mm.
A czy chciałbyś być znowu dzieckiem, powiedz mi?
Jest.
Jeżeli byś miał taką okazję i możliwość, czy chciałbyś znowu być dzieckiem?
Mm. Chyba nie, bo kurde, od nowa znowu, nie, raczej nie.
Ale co od nowa?
Mały, później znowu, później znowu czekać do tych osiemnastu, później... Nie, nie, już.
Nie miałbyś takiej fajnej dziewczyny.
Mm, może nie tylko to, ale, ale bym musiał znowu, kurde, czekać do tych siedemnastu lat, później znowu, tak trochę.
No tak, i wery byś nie miał.
Może to,
To by było dobrze czy źle?
z jednej strony źle, źle.
Z jednej strony źle, nie? Że wery byś nie miał. No pewnie, bo fajna dziewczyna jest.
Mm.
I teraz szukać znowu jakiejś dziewczyny, poznawać.
Mm. Też, ale nie, już bym, już bym ludzi raz tak nie, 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 nie.
Nie chciał. Czyli zostajemy przy tym, co jest.
A to bo, później bym miał te tysiące lat, znowu, znowu bym coś, tak, nie, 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 nie. Może do kogoś innego, może by było lepsze, ale nie, nie, to później nie.
Czyli dobrze się czujesz we własnym wieku i we własnej skórze i teraz tu gdzie jesteś, tak?
Dobrze, dobrze, dobrze.
A czy chciałbyś coś zmienić w swoim życiu?
O, chciałbym chodzić do pracy.
Bo?
Mm, no kurde, bym się zarobił, roślinę może bym założył. O. Bo lubię pracę, lubię.
Lubisz być potrzebny.
Mm. Tak, tak, lubię, lubię.
No, to ja podzielam twoje, twoje pragnienie i twoje zdanie. I życzę ci, żebyś miał tą pracę kiedyś.
Mm. Mhm.
Prawda? Żeby zarobić jakieś pieniążki.
Tak, tak, tak.
Dziękuję, Filipie. Nie będę cię już męczył.
Aha, już koniec, aha, już koniec.
No, a chciałbyś jeszcze?
A nie, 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 aha, już koniec, aha.
A chciałbyś już skończyć, tak?
<laughs> Nie, pytam się, czy, pytam się, czy już koniec, aha.
Koniec, koniec. Dziękuję.
Aha, nie, aha.
Miłego dnia.
Aha, już koniec, aha.